Cześć siemanko, z tej strony Jakubek, witam was bardzo serdecznie i dzisiaj jest ze mną
Seba dwa trzy jeden, elo elo.
e, tak, e, ogólnie on ma Silvera i będziemy go kierować do stopnia, którego ja mam. E, I dzisiaj sobie gramy w C S a, on dopiero zaczął przygodę z C S-em. No i fajnie chyba będzie, nie? No, więc widzicie Silver dwa, pięknie. Mnie to bardzo cieszy. No i gramy sobie skrzydłowego, jesteśmy na mapie The Train. Yy, na mojej ulubionej mapie. I jakby tam Seba, wiecie, coś tam nie wiedział miejscówek czy coś, to nie krzyczcie na niego w komentarzach, bo po prostu dopiero gra, zaczyna grać w tą gierkę. Chcesz coś powiedzieć?
A. Nie, typa próbowałem zabić. Gdzieś mi uciekł.
Dobra, i ogólnie mamy jeszcze minutę rozgrzewki.
Jesteś.
I chciałem jeszcze powiedzieć, że ten filmik będzie bez intra i w ogóle bez żadnego montażu, ponieważ gram na innym koncie i mam jakiś problem z kompem, więc no dzisiaj nie będzie ani intra, ani żadnego montażu, bo właśnie mam problem z kompem. No.
Jeszcze trzy sekundy jeszcze.
Ojeju, ale warzywka.
A tu szukam... Szukam yy, terrorystów.
Wiesz, że gramy z Polakami? Ci dwaj w przeciwnym teamie to są Polacy.
Znalazłem kolegę Polaka. Wisał.
Dobrze, więc zaczynamy teraz już tak oficjalnie. Cześć, witajcie, z tej strony Jakubek. No, no tak. No.
Od razu. Ile jeszcze? No, za mało hajsu.
Ej, weź sobie zmień na pistolet.
Desert Eagle.
Nie, nie warto kupować w pierwszej rundzie, bo potem nie będziesz miał pieniędzy. Dlatego ja pierwszą rundę nic nie kupuję zazwyczaj. Jest tu jeden. Chyba. Nie tup, nie tup, nie tup, shifta używaj.
Ole.
E, Wiesz co, uważaj, bo może nam plecy zrobić. To ja patrzę plecy, a ty tam y, też za bardzo się tam do przodu nie posuwaj, nie?
Pusto.
Y, wiesz co, y, wróć się, wróć się, wróć się.
No.
I tam masz taki śmietnik, tam się za śmietnikiem schowaj. Idzie tu do mnie. Uuu, ale pier... ale pesteczka, człowieku.
Co tam mu trafię?
Kolejne pestki. Nie kupuj nic na razie.
dwa tysiące osiemset. Wezmę tego mojego skina.
Chociaż co ja tam będę ci mówił.
Tego skina zdobyłem sobie.
No, przed chwilą graliśmy deathmatcha i skin mu wypadł. Ja też mam skiny, moi drodzy. A, a jeśli chodzi o giveawaya z tej C Z-ki, Giveawaya.
F A B.
Nie strzelaj do mnie, bo mi H P zabierasz. Yy, dobra, są tam na sajcie już.
Pusto. Patrz się. Ja, ja, ja idę tak, będę nam plecy osłaniał.
Nie tutaj. Na trainie jest jeden.
O Jezu, zabij mnie. Jakiś... Hej, drop. Idzie, idzie.
<laughs> Fajnie. <laughs> Od razu mówię, że ja nie używam aimbota. Chcesz e, tego? To trzymaj, bo ja mam pieniądze, dużo pieniędzy mam.
Co?
No broń ci rzuciłem.
Ja wolę tą.
Wymień sobie, wymień sobie, bo tamta jest gorsza.
Jest gorsza. Ja wolę moją.
Nie, właśnie tą, którą masz, to jest gorsza. Bo mniej obrażeń zadaje. Uuu, matko. Mam jedenaście H P.
Rzucił.
Ale co? Kurczę!
Typek, typek idzie.
Ja byłem na strzała.
Chodzę na górę.
Ale shifta używaj, żeby cię nie słyszał. Chociaż on wie jeszcze i tak, że tutaj jesteś. Ja sobie sprawdzę, czy O B S się nagrywa.
Heada mu trafiłem.
Najlepsza. A, nagrywa się. Miła niespodzianka. Z mamy... O, zabiłeś go chyba. Brawo.
No, no heada mu trafiłem.
Nie, bo ja sprawdziłem, sprawdzałem O B S-a wtedy.
No, ja heada trafiłem mu.
No ładnie, ładnie. Jeśli, no.
Ja, on wchodził po drabince. Chodź znów na tą kampę naszą.
Zaraz, zaraz wam pokażę skina, na którego jeśli znowu chcecie giveawaya, no to zostawcie tutaj cztery łapki w górę.
Ja idę tutaj, gdzie ty.
To robimy giveawaya z broni, którą za was, wa-, zaraz wam pokażę. A myślę, że to całkiem ładny skin, więc postarajcie się.
Ale typek błyskowy mi ciągle rzuca.
A gdzie on jest? Wchodzi do ciebie!
Chodzi! Dwóch! Dwóch jest u mnie.
Wiem właśnie, widziałem.
Dwóch jest u mnie, więc idź tam.
Wiem, wiem, wiem.
Idź tam po ten. Y, dobra, oni dwóch jest u ciebie. O! Bijesz go? Nie, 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 nie ma szans, dwa na jednego.
No, jeszcze ja miałem digla tylko.
No, wygrywamy.
Ale i tak jest nieźle.
No. Tak, jak na słabiaka i, dob- i dobrego osobę.
No dobra, ja miałem... A, właśnie, no to pokażę wam tego skina, z którego będzie giveaway. I giveaway będzie... Nie no, zaraz wam pokażę, bo musimy grać. Yy, no, więc jak zginę, to wam pokażę. Yy, no, jeszcze mam takiego skina do auga.
Dobra, tu czysto jest. Leder jest, elektryk chyba. Przyjdź tu do mnie. Albo idź, idź tam na plecy.
Już to.
Idź na plecy im.
Jestem na samym końcu, jestem na samym końcu, typek.
Dobra, nie krzycz, nie krzycz. Ci awkofa, awkowali.
Chyba poszedł do ciebie. Poszedł do ciebie. Idę, jak zginę.
Leder jest, leder. Przynajmniej tak go słyszałem.
Czyli?
Drabinka. Jest drabinka. Zaraz będzie elektryk. No, więc giveaway będzie nie z jakichś bad skinów typu P dwieście pięćdziesiąt plan obiektu. Mi się po prostu podoba wizualnie, a to nie kosztuje. A ja zrobię wam giveawaya z tej pięknej pistoletu. Czyli jest to Glock osiemnaście żart lękowy. No, w sumie troszeczkę na niego zbierałem, ale ufam moim widzom i chcę go rozdać, dlatego proszę bardzo, to jest dla was.
siedemdziesiąt jeden H P mam. A, strzelił mnie.
No, jeśli będą cztery łapki w górę. No, jest trzy dwa, musimy się troszeczkę obudzić. Hmm.
Yy.
Dobra, ja sobie pogram eko.
Chodź, Kuba. Chodź, chodź.
Ale co?
Ten karabinek kępę wziąłem.
Super.
Każą mi. Ja idę tam, gdzie wszy...
Flashuję.
Ja idę na górę.
Drabinka chyba jest znowu. Już wyszedł elektryk, elektryk.
O, ja byłem na niej. Ja byłem na niej. Odsłaniam.
Ciekawe, czy odnoga czasami nie jest. Zaflaszowali gdzieś.
Skowy.
Drabinka.
Wstał mnie.
Leży.
Pociąg.
Jest. Sobie kałaszka wezmę.
Strzelał we mnie.
No i proszę bardzo. O Boże, znowu mi się klawisze zastąpiły. Nienawidzę tego.
Ja mam siedem tysięcy.
To nie wydawaj. Chyba że masz... A nie, bo ty nie masz broni chyba. Jak masz broń, to nie wydawaj.
To nie mam?
Musimy oszczędzać.
Izatora sobie wziąłem.
Boże, co ja... Flashuję.
Ja biegnę do tych drabinek.
Nie no, co ja robię? W ogóle to jakiś zaspany jestem.
Strzelasz?
E, L K. Czyli to główne wyjście pewnie.
Pelka.
Leży. Drabinka. Elektryk.
Panie, jak ja tu ich walę tak, że...
A...
A, on miał tego. Chcesz kałacha? Kałach jest dobry, trzymaj kałacha.
Potrzebuję takich broni.
Nie no, weź to, bo ty tym umpem za dużo nie pograsz. Naprawdę, weź tą broń.
Dobra. Idziemy. Będę z tobą walczył.
Kałach zabija jednym tym, jednym strzałem w głowę, więc wiesz. Patrz od nogę, od nogę patrz. Tam po prawo niebieskie takie.
Co?
O Boże, znowu mi się granat nie udał, flashuję.
Dlaczego flesza rzuciłeś?
O, idzie tu chyba. Tam coveruj mnie. Jeśli nie zaplantują, no to runda nasza. Idzie.
Pilnuję drabinki.
Czyś tam po...
Widzę, widzę.
Nice, nice, nice.
Wszedł.
Nice.
Poszedł. O Jezu, zabił mnie.
A!
Brawo!
N S! Oni w ogóle jakoś tak, tacy niemówni trochę.
No oni nam... W... Nie, oni w ogóle... W ogóle nic nie mówili.
Nie kupuj może nic teraz, nie?
E... Jesteś ze mną?
Tak, a co? Nie ma.
Aha, myślałam, że jestem z kimś.
Na tym trybie nie ma zamian, spokojnie. Weź pakę, weź pakę, weź pakę. Weź pakę.
Jaką pakę?
No bombę.
Czyli?
No bombę, na spawnie leży bomba.
Bomba. Nie ma.
Jest bomba.
Wziąłeś ją. Bo to albo ja mam problem z wzrokiem.
To chyba ty masz problem, wiesz? O dobra, podniosłeś już ją, podniosłeś już ją.
A, dobra.
W oknie chyba siedzi, wiesz?
Jestem tutaj najważniejszym.
Strzela do mnie? Nie, bo to był głos...
No.
A, nie, nic, nic.
Ja idę do punktu B.
Dziękuję. Kosę mu zrobiłem.
B idę.
Bo się nie da. Jezus Maria!
To ty jesteś!
Elektryk! Co ty do mnie strzelałeś?
Co? Nie, ja strzelałem do typa. Z digla.
On, on tam jest?
Tak, biłem go bardzo. Już leży tutaj, to są moje zwłoki.
Bardzo? Super.
Obiłem go z digla. Masz duże szanse.
Na pewno go obijesz, bo masz siedem naboi.
No, ja go, ja go, roz, ja go strzelałem. Chyba z magazynek w niego wpakowałem.
Dobra, cicho, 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 cicho.
Magazynek niego pakowałem.
O kurczę, czas! Ja Jezu!
O.
Czasu nam zabrakło. Ja się tu patrzę.
Ja mam bombę.
Matko boska.
E, dobra, biorę swojego karabinka.
Ja myślę tutaj, że wszystko na luzie, nie?
Dobra.
A tu patrzę nagle do góry, do góry patrzę, a tam dwie sekundy, nie?
Ja też.
Masakra.
Idziemy, idziemy do...
Nie tu.
Idziemy do... Yy...
Nie tu, nie tu. Nie tu.
Rzucił błyskowego.
Ja rzuciłem.
Co?
Jest na daleko. No bo to oślepia innych graczy, jakbyś nie wiedział. Uważaj, błyskowy poleciał. Nie idź lepiej, wycofaj się. Wycofaj się.
Granat normalny.
Wycofaj się. Wycofaj się, mówię! Jezus Maria. No wycofaj się! Wycofaj się! No wycofaj się!
No.
Tak to jest, gdy się z ludźmi gra. Idzie tu jeden już.
Nie zdąży-, nie zdążyłem go zabić.
Aha.
Ja skaczę, on strzela.
Cii.
Nie widzicie. Dobre plecy.
No, bez kitu. Tylko czas, czasu nie mam.
No.
Chyba gdzieś tam od Elki idzie. Aha.
Sprawdzam. Nie da się wyjść z gracza.
Dobra.
Bach.
Trzymaj umpa swojego.
Dobra.
Ja się pochwalę swoim tekiem w tym czasie. Proszę bardzo, piękny tekst ze StatTrakiem. Normalnie dwadzieścia cztery kile już nabite, nie? Yy, chodź drabinką razem.
No a ja ani jednego, bo ja taki słabeusz jestem.
Za mną chodź, za mną chodź. Ale nie, bo ty jeszcze StatTraka nie masz. Bo to trzeba kupić.
No mam.
Ale to trzeba kupić. No to dobrze.
No i...
Jezus Maria!
Co? Zabiłem go.
sześćdziesiąt mu zadałem.
Bijesz go?
Czemu nie strzelałeś?
O no! Super, no ja już, ja dwóch to ja nie zabiję.
Ale czemu ty nie strzelałeś?
Nie?
Oni wbiegli, miałeś cztery sekundy.
Strzelałem!
Nie, u mnie nie strzelałeś w ogóle.
Yy.
Masz bombę. Jak się wyrzuca bombę?
Nie dawaj mi bomby. Nie powiem ci, bo mi wyrzucisz.
Nie?
Jest tam?
Jest gracz.
Jeden leży. U, nice.
Heada mu strzeliłem. Kilka killów dzisiaj zrobiłem.
Dobra, stary, mamy ostatnią rundę.
Pyk, pyk.
Czemu ja mam...
No, cztery.
Aha.
Co?
Nie, nic, nic, nic.
A gdzie ty? A ty, dobra. Dawaj teraz tak jak jednostki specjalne.
Nie idź tam, gdzie ja rzucam granat. To jest tak zwany wabik.
Tak, i oni tam idą, bo słyszą strzały.
Ale nas wykatowali, panie.
No, blisko mnie był. Ja strzelałam w tego, który był dalej.
Dobra, teraz tak, sprawa wygląda następująco.
No.
Ty idziesz tam, gdzie teraz przed chwilą poszliśmy, nie? A ja pójdę yy, yy, tym. Nieważne, gdzie pójdę. No ruszaj się! Idź tam, idź tam, gdzie przed chwilą byliśmy.
Idziemy.
I tam wyjdź, strzelaj się z nimi cały czas.
Gdzieś...
Wyjdź na pałę, strzelaj się z nimi cały czas. Ja tutaj będę ratował.
Właśnie idę.
No i wyjdź i strzelaj się z nimi. Szybko cię skatowali.
Wyszedłem, od razu mnie typ z A W P strzelił.
Jakie A W P? Przecież oni ci zauwa zabili.
A to nie A W P? A to nie A W P? A bo ja się jeszcze mylę. O tam, o tam właśnie gdzie się patrzyłeś. Tam byli gracze, którzy mnie zabili.
No tak, no bo tam jest bomba. Tu jest.
Bach.
Tu jest gdzieś.
O tam są, gdzie właśnie się celujesz. Tam mnie zabili.
Dziękuję.
No. Mm.
Także dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o giveawayu. Cześć!